Moi drodzy, jutro przypada święto świętych apostołów Filipa i Jakuba. I z Ewangelii według świętego Jana chciałbym właściwie przeczytać i rozważyć tylko sam początek jutrzejszej perykopy. Jezus powiedział do Tomasza: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Najpierw nasz Mistrz Jezus Chrystus mówi, że to właśnie On jest drogą. A więc On jest tym szlakiem, którym mamy iść, ale także i tym celem, ku któremu zdążamy. A przewodnikiem na tej naszej życiowej drodze wiodącej do Boga ma być Jego Słowo. On jest także drogą, prawdą. Nie chodzi tutaj tylko o to, że Jezus Chrystus był prawdomówny i takie było także Jego życie. Ale przecież w naturze samego Boga jest jedna wielka prawda. Ta, która nie podlega żadnym ograniczeniom i żadnym innym sprawom. I wreszcie Bóg jest życiem. Tak powinno być, szczególnie w życiu człowieka wierzącego, chrześcijanina, że życiem jego ma być Jezus Chrystus, Bóg. Ma być On również życiem świata, chociaż nie zawsze tak jest. Bracie i siostro, jeśli tak naprawdę chcesz złączyć swoje życie z Jezusem Chrystusem, żeby On był w twoim życiu drogą, prawdą i życiem, to proś Go o to, aby zesłał łaski Ducha Świętego, byś tą drogą mógł iść, trwając wiernie przy swoim Mistrzu, Zbawicielu i dobrym pasterzu. Zostańcie z Bogiem.